Do zobaczenia w moim świecie. Minecraft.
Witam, spotykamy się tam, gdzie ostatnio się rozstaliśmy. Tym razem mam w filmiku zamiar pokazać wam, jak zabić męczące mnie krowy, których oczywiście nienawidzę z powodu ich muczenia. Teraz robię odcinek specjalnie dlatego, że po prostu jak zobaczyłem ten odcinek poprzedni, to w ogóle nie słychać nic przez krowy, więc se je pozabijam tak dla zabawy. Chodźcie, krówki. Nie muczeć mi tutaj. Nie będzie muczenia. O, od razu mięsko sobie zbiorę, oczywiście jedzonko. Jak będę zmęczony, głodny, już będę miał. Trochę podgłośniłem mikrofon specjalnie, żeby było bardziej słychać, bo nie mam zamiaru wyłączać efektów dźwiękowych z Minecrafta. Zapomniałem w poprzednim odcinku podziękować bardzo Przemkowi z mojej klasy za pomysł na skina. Oczywiście powinienem to zrobić już wczoraj, ale zapomniałem, to wiecie jak to jest. Dobrze. W tym odcinku wykopię trochę kamienia i zrobię podłogę właśnie z niego. Więc przyda nam się kilof. Potem zrobię z kamienia, ale na razie trzeba wykopać kamienia w ogóle. Pójdę trochę od domku, żeby nie było dziur niepotrzebnych. Tutaj wystarczy. Pokażę wam, jak ja wolę kopać w kamieniu. Wolę się rozkopywać na boki, na wszystkie strony, niż kopać ciągle w dół, ponieważ jak idę w dół, to i tak potem muszę trochę dać, żeby dojść do góry. Więc po co tak zrobić, jak można tak i nic na tym nie stracisz. Niektórzy moje odcinki nie będą oglądać z powodu tego, że jeszcze nie mam mutacji. Jak już mówiłem, możecie wyciszyć głos albo przestać w ogóle mnie oglądać. Macie mnie nie wyzywać w komentarzach, bo od razu będę banował wasze, zablokowywał wasze konta. Już nie będziecie mieli wstępu na moje, więc macie takich komentarzy nie pisać. Postaram się, żeby jutro wyszły kolejne odcinki. Jeśli nie wyjdą, to znaczy, że wyjdą w niedzielę. Nie pisać mi, kiedy wyjdą, bo mówiłem, że będą wychodzić minimum 3 razy w tygodniu. Na moim kanale YouTube już znaleźliście pewnie 2 filmiki, prolog i oczywiście Pierwszy odcinek. Nie wiem, jak jestem z czasem, sądzę, że jakieś 3 minuty minęły. A oczywiście ograniczenie 9 mam, bo jeszcze ten... Dobra, kit z tym. Jak widzicie, mniejsze lagi mam, ponieważ świat mi się bardziej zrespił. Ale i tak ciągle, jak to jest w Minecrafcie, ciągle się stworzy nowy świat, dlatego mi się lagi robią, bo ja mam laptopa. Ściągają mi się tutaj właśnie teksturki. Chciałem je ściągać, ale teraz tak sobie pomyślałem, że zrobię właśnie filmik do mojej serii. Może będę potem robił serię z ludźmi, nie wiem. Ja tam nie wiem, jak... Na pewno będę robił z tym Przemkiem, co już mówiłem, że pomógł mi wymyśleć skina. Więc bardzo mu za to dziękuję, dlatego z nim robię pierwszą serię chyba, jeśli będzie chciał jak najszybciej robić. Ponieważ nie mam czasu, żeby się bawić. No nie, już potwory, jak widzicie, w nocy, dlatego już mam mieczyk, już mam cegłę, patyki mam chyba. Już mi się lagi robią, bo stwory się respią, mam ochotę je wyłączyć, ale nie, bo to w końcu do filmiku. A mam pokazać wam, jak przetrwać, jak wygląda mój Minecraft, a ja zawsze w Minecrafcie mam potwory, więc nie będę ich wyłączał. Ale zrobię sobie lepszy miecz specjalnie na tą okazję. Już słyszę potwora. Gdzieś tam się pałęta debil jakiś. Mam ochotę wyłączyć potwory, jak już mówiłem, i chyba to zrobię, ale nie jestem pewien. Więc na razie zrobię sobie tak, tak, gówno i tak. Tak, widzicie, już mi brakuje tylko jeszcze siekiery, bo nie będę robił na razie, jak to się nazywa, zapomniałem. Już trochę śpiący jestem, wstałem dzisiaj o 6, a poszedłem spać o 2, więc jestem śpiący i już nie mam siły myśleć. Więc teraz już się mylę zdania. Mój mózg jakby to już odpłynął w świat inny. Chyba zaraz sobie pójdę spać, bo tak nie ma co robić. Serię chciałem zrobić, ale widzę, że tutaj tak spać mi się bardzo chce, to zrobię ten odcinek do końca. Koniec.
Zaraz zrobię jeszcze skrzynię. I oczywiście pokazałem wam dużo rzeczy teraz, jak zrobić, na przykład łopaty, kilofy, takie tam gówna. Teksturę zapomniałem wam podać w linku w pierwszym filmiku, więc podam za to w drugim. Tak. Mówiłem już, że mam nową myszkę i jest bardzo czuła i dlatego idą podwójnie klocki, bo jak za mocno wcisnę, to tak jest. Nie wiem, kiedy tak przestanie być, bo nigdy takiego czegoś nie miałem. A ta myszka niby jest bardzo czuła, więc nie wiem. Może zmniejszę czułość myszki po prostu w opcjach, ale nie chcę, bo wtedy się tak wolno jakoś rusza wszystko. A ja tutaj potrzebuję szybkiej reakcji. Dobrze. Więc jak widzicie, mam już piękną podłogę. Prosto. Dzisiaj właśnie na połowie miałem lekcję o kamieniach, więc sobie pomyślałem, że zrobię podłogę z kamienia. A że teraz będę robił jeszcze inne rzeczy. Pokażę wam, jak zrobić piec. Piec się tak robi. Na skrzynię nie mam drewna, chciałem wam pokazać. Powiem, że tak samo jak się robi piec, tylko że zamiast kamienia ma być oczywiście drewno. Ja kończę odcinek, tylko postawię to tak, jak ma być. I się będę z wami żegnał. Jeszcze zabiję jednego potwora na was. Tylko jednego, ponieważ prędzej one mnie zabiją. Dlatego się trochę boję. I nie wiem, czy przypadkowo coś mi się nie stanie. Jak widzicie, na moim teksturze, który wam podam teraz, żeby nie zapomnieć. Mam inne potwory, ponieważ po prostu, widzicie, zabiłem jednego i tutaj mi pójdą expo. O nie, creeper. Nienawidzę ich. Jeszcze przed domkiem prosto. Dobrze, żegnam się z wami, bye bye. No nie, masz wyjść stąd. Ja cię tutaj nie zapraszam na herbatę. Widzicie? Tak się to robi. Jak coś, to ja gram na trybie normalnym, że nie było, że ja mam easy, dlatego tak szybko zabijam. Jeśli ktoś chce szybko zabijać potwory, to niech skacze i wali, bo wtedy niby jakiś krytyk leci. Papa, żegnam się z wami.